Płyta indukcyjna Amica. Koszt 999 zł we wszystkich sklepach, 949 na Allegro, 812. Dziwne, bo tylko jedna taka aukcja, a nie jest to jakaś outletowa płyta, czy używana, czy tak dalej. Przyszła w takim opakowaniu, w takim pudle, napisane, żeby nie deptać i tak dalej. Zabezpieczona tym styropianem, dostajemy w zestawie taki zestaw instrukcji. Styropian przy kurierze od razu sprawdziłem, czy na pewno nie jest pęknięta. Lepiej ją nie przestawiać, bo zaraz sam ją tak rozwalę. A tu dostajemy w zestawie taką taśmę. Płyta, model, jeszcze raz pokażę, PI6501. Patrzyłem, w takiej folii była zawinięta. Opakowanie, czyli dość dobrze, na pewno się sprawdziło. Taka taśma montażowa. Musimy wyciąć blat i ją włożyć. Sprzęt oceniany na bardzo dobrej jakości. I we wszystkich sklepach cena, jak mówię, 999 zł. Patrzyłem za płytę za 1099, ale się okazało, że tańsza jest bardzo podobna. Booster 1 do podgrzewania szybszego. Tutaj to. Nie chcę tego wkręcać, czego nie mamy. Tutaj schemat instalacji, dwa wentylatory. Płyta tyle wystaje, brzeg, rand, który oprzemy na blacie, który będziemy wycinać. I oczywiście było zaznaczone, że bez wtyczki. Schemat mamy tu na końcu. Nie chcę tym za bardzo skracać teraz, przestawiać. On do góry nogami akurat się ułożyło. Mamy schemat podłączenia. Będę oczywiście można podłączyć po 380 V do 415 i od 220 do 240. No to będzie moje podłączenie. A poza tym w zestawie montażowym jeszcze mamy tutaj takie pierdolniczki, żeby to mocniej utrzymywało się. Zobaczymy, czy je wykorzystamy, czy nie. Na krawędzi szafki będzie, nie będzie wiele wystawało. Na pewno trzeba uważać, żeby ta szyba się nie potłukła. Kurierem dostarczona płyta. Przy kurierze na wszelki płyta indukcyjna dostarczona kurierem. Przy kurierze na wszelki wypadek otworzyłem paczkę, gdyż opinie są, że bardzo często jest potłuczona, a gdy przyjdzie potłuczona, to niestety wiadomo. Gwarancja tego nie uznaje. Na produkt jest 2 lata gwarancji, 812 zł plus wysyłka. 14 zł ta firma, w której kupowałem, wysyłkę robi. Łatwość czyszczenia. Rand taki zaokrąglony, więc nie jest ostry.
Tutaj przewód, schemat przewodów elektrycznych 380 do 415, a z drugiej strony taki sam. <laughs> No ale 220 jest, no ja będę pod 220 oczywiście podłączał, nie pod siłę. Płyta dobrej jakości, ma bardzo dobre opinie. Tym razem idziemy w indukcję. Ta droższa płyta podobno jest również mniej ekonomiczna. Ta ma moc 6800 W, druga płyta miała 7400. Oczywiście mówimy też, że o Amice, bo długo oglądałem po prostu płytę trochę inną, a w końcu zdecydowałem się na tą, gdyż różnice było niewielkie, a różnica w cenie okazała się na koniec prawie 300 zł, 250. Więc płytę montować będę być może dzisiaj, ale na razie chciałem pokazać, jak ona wygląda i w jaki sposób przyszła zapakowana, nieuszkodzona. Na pewno trzeba obejrzeć przy kurierze, gdyż to, jak mówią, nigdy nic nie wiadomo. Według opinii różnych, czytając, czy co jest lepsze, czy gaz, czy indukcja, co się bardziej obecnie opłaca. Przed kilka lat temu były informacje, że gaz, obecnie było, że prąd. Od użytkownika płyty usłyszałem, że jednak obecnie chyba jednak gaz jest bardziej ekonomiczny od płyty. Nie wiem, jeśli chcecie takie informacje, to je sobie wyszukajcie. Montaż płyty wiadomo, wyciąć trzeba w blacie, trzeba to przykręcić, włożyć na równo. Szafka będzie 60. Tutaj tą taśmą odkleić rogi, dobrze, że jest w zestawie. No i jeszcze musimy zamontować tą wtyczkę. Tak właściwie, w tym momencie ta płyta nadaje już się do podłączenia. No wiadomo, to się grzeje i tak dalej, ale właściwie moglibyśmy ją podłączyć tak leżącą, tak? Tylko przewód zrobić. W większości płyt jest jeszcze wtyczka, tutaj akurat nie ma wtyczki. To pewnie takie przyoszczędzenie w tym momencie, albo sprawa tego, że wymyślili z tą mocą, że jak moc, to niekoniecznie wtyczkę się przykręca. Ja podłączę pod zwykłe 220 V, czyli zainstaluję zwykłą wtyczkę. I tak właściwie mógłbym to tutaj w tym momencie odpalić, tylko oczywiście trzeba ją na czymś położyć, nie na tym styropianie, bo styropian raczej nie jest rzeczą, która wytrzyma wysoką temperaturę, ale w tej chwili mógłbym tak naprawdę ją sprawdzić.
Zaleta, że taką płytę można postawić w tym momencie wszędzie. Są kuchenki dwupalnikowe na przykład, dwu takie, które można postawić wszędzie i one są dosyć tanie. No tak naprawdę nie można montować, nie trzeba montować. Jeśli komuś wystarczą dwa palniki, to można używać dwóch. Ja już dziękuję. Następny film będzie zapewne z montażu tej płyty. Dziękuję i pozdrawiam. Płytę Amica ogólnie ocena dostępności. Instrukcja, o, jeszcze bym podał. Instrukcja, spis treści, instrukcja polska od 113. Zobaczmy, co tu jest. No, 113. Dosyć pokaźna. Nie wykrywa obecności 122. Nie wykrywa z wyjątkiem garnków ferromagnetycznych. Duża instrukcja obsługi taka. Całkiem spora, oczywiście w kilku językach. O. Karta gwarancyjna, faktura i tak dalej. Amica, produkt, informacje, specyfikacje. No i taka książeczka, instrukcja obsługi. Amica to polska firma, bardzo dobra, doceniana na świecie, więc można z niej korzystać i raczej jej produkty są produktami klasy światowej. Ta płyta jest ekonomiczna. Model PI6501. Ja patrzyłem jeszcze PI6540, ale jednak w sumie wybrałem ten. Trzeba uważać na tą szybę i jej nie uszkodzić, gdyż to nie jest nie wiadomo co i zdarzają się pęknięcia. Wiele płyt, jak oglądałem w internecie, jest niestety potrzaskanych. Przy kurierze należy otworzyć. Jak oszczędzać energię. Tutaj instalacja, instrukcja montażu. Ile tego? Minimalna odległość płyty w przypadku okapu 650 mm, skośnego 450, wskazówki bezpieczeństwa.
Chociaż z drugiej strony możesz mieć rację, bo
Jak gdyby firma stara się ułatwiać korzystanie z życia codziennego, ułatwiać codzienne życie we wszystkich podstawowe informacje o urządzeniu. Instrukcja pokaźna, tutaj schemat podłączenia. Więc wszystko, można by powiedzieć, w instrukcji jest. Instrukcja, jak to działa, panel sterowania, pole indukcyjne, funkcja booster.
Tutaj wyświetlacz cyfrowy. Sprawdzimy, zobaczymy, jak działa. Już niedługo. Tutaj nie będę jej podłączał. Plus, minus, timer, blokada. Parę prostych przycisków. Mówią, że intuicyjna obsługa. Mam nadzieję, że tak jest.
No tak, oni mają tam wpisane, powiedziałam, że oni sobie robią kompleksy, ale dlaczego się o to pytam? Taka jest dlatego. Oni zawsze tam mają dokumentację, bo szukają nieważność.